Ubezpieczenia i kredyty od A do Z. Sławomir Wojciechowski, Kraśnik, ulica Urzędowska 351, Autokomis. Telefon 600 968 157.
Pierwszą falę upałów tego lata mamy już za sobą. Obecnie możemy chwilę odetchnąć. Deszcz i ochłodzenie utrzymają się do niedzieli. Jednak od poniedziałku słupki na termometrach znów odnotują duży wzrost. Jak radzić sobie z żarem lejącym się z nieba? Nasza redakcja postanowiła znaleźć receptę na przetrwanie upalnych dni.
Nie ulega żadnym wątpliwościom, że wysokie temperatury utrzymujące się przez dłuższy czas są bardzo niebezpieczne dla zdrowia i mogą spowodować przegrzanie organizmu. Jak go uniknąć?
Osoby młode, dzieci, osoby w młodym wieku, tak samo osoby starsze, czy też osoby chore powinny jak najwięcej przebywać jednak w pomieszczeniach chłodnych, w jakichś pomieszczeniach, gdzie nie ma dużego nasłonecznienia. Dotyczy to głównie godzin w dzień pomiędzy godziną 10 a 15, wręcz nawet 17. Unikajmy po prostu temperatury bezpośrednich, padania bezpośrednio promieni słonecznych.
Początkowymi objawami przegrzania organizmu jest złe samopoczucie, osłabienie, bóle i zawroty głowy, nudności i wymioty. Może dojść również do zaburzenia świadomości, a nawet utraty przytomności. Co wtedy należy zrobić?
Przejść do jakiegoś pomieszczenia chłodniejszego. Osoby, które, dajmy na to, mają jakieś zaburzenia świadomości, trzeba położyć bezpiecznie na płaskiej, poziomej powierzchni, unieść ku górze nogi, tak jak przy omdleniu. No i przede wszystkim je schładzać.
O bezpośrednim wpływie słońca w upalne dni szczególnie powinny pamiętać osoby ze znamionami, pieprzykami i bliznami na skórze.
Osoby ze znamionami jakimiś skórnymi nie mogą wychodzić na takie ostre słońce, dlatego że może rozwinąć się czerniak złośliwy skóry.
Podczas wysokich temperatur jest nam gorąco i chcemy ochłodzić ciało. Wiele osób korzysta ze sprzyjającej pogody i wyjeżdża nad wodę. Bardzo ważne jest wtedy, by nie wchodzić do zimnej wody, gdy całe ciało jest nagrzane. Jest to niebezpieczne dla zdrowia i może spowodować szok termiczny. Na powrót upałów raz jeszcze przypominamy o tym, by unikać długiego i bezpośredniego kontaktu ze słońcem. Skórę zabezpieczajmy kremami z wysokim filtrem. Pijmy dużo wody, by nie odwodnić organizmu. Pamiętajmy o odpowiedniej ochronie przed silnym promieniowaniem słonecznym, bo zdrowie jest przecież najważniejsze.